Jak w Excelu obliczyć nadgodziny? W mojej tabelce mam pracowników, czas rozpoczęcia i czas zakończenia pracy. Najpierw policzę, ile każda osoba była w pracy. W komórce D2 wpiszę równa się w nawiasie różnica komórki C2 oraz B2, czyli różnica w godzinach, za nawiasem pomnożona przez 24, aby wynik wyszedł jako wartość dziesiętna. Naciskam Ctrl Enter, żeby wynik zaznaczyć, a następnie dwukrotnie klikam uchwyt kopiowania i skrótem Ctrl Shift 1 formatuję wartości jako liczby. Teraz chcę w kolumnie E zobaczyć nadwyżkę powyżej 8, czyli w komórce E2 piszę funkcję równa się jeżeli i teraz, jeżeli wartość w komórce D2 będzie większa niż 8, to wtedy średnik, zapisz wartość z komórki D2 pomniejszoną o te 8, a w przeciwnym razie średnik 0. Domykam nawias, naciskam Ctrl Enter i dwukrotnie klikam uchwyt kopiowania, formatując skrótem Ctrl Shift 1 zaznaczone wcześniej komórki. Formuły, których użyłem, widzicie w wierszu 6, 8 i 9. W taki sposób w Excelu można obliczyć nadgodziny.